Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w moim magicznym domu. Magdalena Rutkowska, Tarot i Magia. I proszę Państwa, witam Was, przynajmniej u mnie w okropnym upale. Normalnie jak robiłam energetyki, to wiatrak wyłączałam, żeby nie było go słychać, a teraz nawet nie wyłączyłam, bo jest tak gorąco, że głowa mała. Ale trudno nam dogodzić. Jak zimno, to niedobrze, jak gorąco, to niedobrze. Więc może nie narzekajmy, teraz ja narzekam, tylko cieszmy się z tego, jak jest. No i proszę Państwa, myślę, że z dobrą atmosferą, z cieszeniem się wejdźmy dobrze w nowy miesiąc. Bo muszę Państwu powiedzieć, jeszcze mam taką chęć nagrania horoskopu numerologicznego. Nie wiem, jak to czasowo ogarnę, bo jak zwykle mam niedoczas, jeszcze inne sytuacje, ale może ogarnę, może jutro zrobię, no nie wiem, zobaczymy jak wyjdzie, zobaczymy jak wyjdzie, może powiem, bo w ogóle bym chciała dużo o lipcu powiedzieć, bo lipiec generalnie bardzo ciekawy miesiąc i może się wydawać inny niż zazwyczaj, niż nam się wydaje, więc może takie nagranie zrobię albo po prostu na żywo filmik, pewnie na żywo filmik, bo teraz Kuby nie ma całymi dniami, więc jak gdyby nie bardzo może mi pomóc, może weekend, ale na weekend już mam inne rzeczy zaplanowane. Ale wracając do jutrzejszego dnia, no to mogę powiedzieć witajcie w lipcowej bajce, tak? I życzę Państwu, żeby lipiec był jak najlepszy, najwspanialszy. Horoskop na lipiec jest na moim kanale dla każdego znaku zodiaku, więc można sobie obejrzeć. Natomiast jutro wchodzimy z księżycem, księżyc wchodzi do znaku barana. I teraz powiem tak, to taki trochę księżyc może tam się trochę czuć niespokojnie, może nas energia rozpierać, może będziemy chcieli poprawić swoją kondycję, może będziemy chcieli lepiej wyglądać, może co niektórzy będą chcieli mieć kaloryfer na brzuchu i tak do upadłego będą ćwiczyć, aczkolwiek tutaj trochę się ten księżyc z baranem gryzie, jeżeli tak mogę powiedzieć, i mogą być takie nieraz nasze wszystkich nieadekwatne emocje do sytuacji, tak? Później mamy piękny aspekt o 13:22, księżyc w trygonie do Neptuna, nie do Neptuna, przepraszam, a do Wenus. Bardzo dobry czas do upiększania, bardzo dobry czas do robienia jakichś takich ruchów finansowych, do przepracowywania w sobie kobiecości, do sprawdzania swojego uroku osobistego na innych. I później taki troszkę trudniejszy aspekt o 22:10, przepraszam, 23:10, księżyc w kwadraturze do Słońca, czyli możemy sami nie wiedzieć, czego chcemy, ewentualnie możemy też mieć trudne relacje pomiędzypłciowe, niekoniecznie mąż z żoną, ale nie wiem, matka z synem, córka z ojcem i tak dalej, więc jak gdyby na to zwróćcie uwagę. I od 23:10 zdecydowanie maleje księżyc, czyli gdyby ktoś się chciał odchudzać, to bym powiedziała, to dobry czas i gdybyśmy nie wiedzieli, kiedy jest nów księżyca w lipcu, to będzie za... A jak to jest trochę pomieszane? Muszę chyba, bo bodajże 10, ale dlaczego wtedy by było, trochę by mi się nie zgadzało liczbowo, ale tak jest, tak mam napisane, to jeszcze sprawdzę. Nów księżyca 10 lipca. No zobaczymy, jeszcze sprawdzę w innym źródle. Dobrze, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o energetykę. No i z energetyki takiej numerologicznej 1 plus 7 daje 8, plus 5 daje nam czwórkę, czyli czwórka dobra do pracy, dobra do wszystkiego tego, co trzeba włożyć w wysiłek, dobra do rzetelności szeroko rozumianej. W dalszym ciągu The Light Shears Tarot będę używała, czyli tarot jasnowidzów i dzisiaj rozpoczynam od Koziorożca. Dzisiaj, kochani, tak, 10 lipca według mojego kalendarza. 10 lipca, ja właśnie nie wiem, czy z tą godziną coś nie jest tak, ale może być, że to pierwsza 16, tak mi się wydaje. Muszę zobaczyć, bo tutaj miałam w astrokalendarium inną godzinę, więc jeszcze sprawdzę w normalnej takiej grubej książce. Dzisiaj rozpoczynamy nowy, piękną tabelkę, żebym się nie myliła. Jeżeli się mylę, to przepraszam, ale upał i otyłość olbrzymia, tak, więc też tak może być. Dobrze, kochani, czyli tasuję karty i dla koziorożca, co dla koziorożca? Dla koziorożca szóstka mieczy, czyli bym powiedziała tutaj bardzo ciekawie przedstawiona. Taka karta, że trzeba za sobą zostawić to, co nas blokuje. No, ja bym powiedziała, mnie blokuje jedzenie, że dużo jem, ale może to dotyczyć aspektu emocjonalnego, może relacji z kimś, a może jeszcze innych rzeczy. I może to być taki dzień przemyśleń, innego spojrzenia na siebie i też takiego może zmiany kierunku w swoim życiu. Gdyby jakiś koziorożec chciał załatwiać podróż, czy dla siebie, czy dla kogoś innego, bo na przykład ja swoją wstrzymałam, Nad czym ubolewam, to bym powiedziała, to dobry czas. Idziemy dalej, co u wodnika? U wodnika dwójka pucharów. Zobaczcie, jakie piękne, splecione ręce. Czyli karty mówią osoby z znaku wodnika. Wspaniały czas na miłość, wspaniały czas na dotyk, wspaniały czas na przyjaźń, wspaniały czas do robienia czegoś nie w pojedynkę. Więc się rozkoszujcie sobą, doceniajcie to, że macie drugiego człowieka, być może partnera, partnerka, być może po prostu przyjaciela, czy kogoś, komu można zaufać. I róbcie coś razem. Przechodzimy do ryby. Ja jeszcze proszę, kto nie, do ryb, a nie ryby, bo są dwie ryby. Kogoś kiedyś uczyłam, że się tak mówi, a nie inaczej, ja sama błędy popełniam. Jeszcze tylko powiem, bo ogląda mnie 80 osób, polubień tylko 32, więc jeżeli ktoś jeszcze nie polubił filmiku i mnie, to bardzo proszę polubić. Dobrze, wracając do ryb, as pucharów. Nie wiem, czy rybom też ostatnio nie wychodził as pucharów. Bardzo dobra, bardzo dobra, bardzo dobra karta, mówiąca o tym, że jutro dobrze by było coś inicjować, czyli dobry czas do inicjowania, czy miłości, czy twórczości, czy upiększania siebie, czy na przykład jakiegoś łagodniejszego spojrzenia na kogoś. Więc rozpoczynajcie, bądźcie twórczy, kochajcie siebie i promieniujcie miłością na innych. Co dla barana? Dla barana, kochani, as pentakli, as denarów. Bardzo go lubię. Też karta inicjacji, czyli jutro barany. Jeżeli zastanawiacie się, lenić się, nie lenić, to ja bym powiedziała, nie leńcie się, bierzcie sprawę w swoje ręce, załatwiajcie trudne sprawy, inicjujcie wszystkie sprawy zawodowo-finansowe, może na przykład inwestujcie, tak? I teraz idziemy dalej. Co dla byka? Dla byka szóstka pucharów, czyli jutro byki będą bardzo sentymentalne. Być może będą wspominały czasy dzieciństwa, być może ktoś z przeszłości do nich zadzwoni, a może się zawieszą nad oglądaniem zdjęć i różnego rodzaju wspominkami, tak? Ale myślę, że bardzo dobra karta również do takiego bycia z rodziną, bycia z osobami, z którymi się, z osobami, czy nawet zwierzętami według tej talii, z którymi się dobrze czujemy. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt, kochani, szóstka buław, karta zwycięstwa, tak? Widzimy laur zwycięstwa, czyli jutro się też nie leńcie, drogie bliźnięta, tylko bierzcie się do roboty. Jutro dla Kuby na przykład bardzo ważny dzień.
I wasze działania, wysiłki będą sukcesem, tak? Jeżeli nie od razu, to za chwilę. Laur zwycięstwa. A jeżeli byście się, nie wiem, źle czuli, albo energia by was rozpierała, to też jakby jest to dobra karta do takiej aktywności fizycznej, a przynajmniej takiego dotlenienia się zewnętrznego. Co dla raka? Dla raka trójka pentakli, inaczej denalów. Lubię trójkę pentakli, ale tu akurat taka ona nie wygląda jak karta farta, ale ona mi się zawsze kojarzy z kartą farta. Co prawda taki klasyczny tarot nie powie, że to karta farta, ale według Rutkowskiej karta farta. Czyli drogie raki, za co się nie weźmiecie, to powinno wam się udawać. Duża karta twórczości, duża karta działania dla przyjemności. Co dla lwa? Dla lwa rycerz buław, a tutaj nawet rycerka buław, czyli będziecie bardziej jutro lwy ogniste, będziecie bardziej otwarte seksualnie, uczuciowo i będziecie niektóre rzeczy robili szybciej niż pomyślicie. Dobra karta do relacji damsko-męskich. Co dla panny? Dla panny dwójka mieczy. Trudniejsza karta i bym powiedziała, jutro bądźcie bardzo uważne, jeżeli chodzi o wasze myślenie. I uważajcie, żeby ktoś wam nie obniżył energii swoimi słowami albo działaniem, albo wy przypominając sobie o czymś, albo narzekając na coś, żebyście tej energii sobie trochę nie obniżyły. Jeżeli coś wam jutro nie będzie szło, to nie róbcie tego na siłę. Co dla wagi? Dla wagi as buław. Zobaczcie, jakie piękne, jakie ogniste, jaki nasączone energetyką, tak? Czyli waga, waga, słuchajcie swoich impulsów. Możecie ryzykować, możecie działać pod wpływem impulsu. Róbcie różne rzeczy spontanicznie, otwierajcie się na fizyczność, seksualność, na zrealizowanie siebie na tej płaszczyźnie, ale i również gdybyście chciały począć dziecko albo począć jakiś nowy pomysł, dobry pomysł, to jest na to dobry czas. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona koło fortuny, czyli karta mówiąca o tym, że otwieracie się na to, co przynosi wam los. I nie zawsze te rzeczy, które by się wydawały, że są złe, czy będą złe, mogą być złe. Może będzie jakaś odwrócenie losu ostatecznie na waszą korzyść, ale tak czy inaczej bierzcie to, co do was przychodzi i bądźcie przygotowane na zmiany, nieraz gwałtowne waszych planów. Co dla Strzelca? Dla Strzelca rycerz pentakli, czyli bardzo pracowity czas i taka praca, która będzie wam przynosiła spełnienie, nawet jeżeli byłaby to praca przy domu, zadowolenie. I gdybyście chciały jakieś kontakty, czy zawodowe, czy emocjonalne, czy uczuciowe nawiązywać z mężczyzną, to jak najbardziej jest na to dobry czas. I to tyle, jeżeli chodzi o karty. I proszę mi, bo ja jeszcze nie mam takiej listy, którą mi robi Kasia, albo teraz Karolinka, o urodzinach dla grupowiczów Czary Mary. Czy jest ktoś z grupy, kto jutro ma, z grupy Czary Mary, który jutro ma urodziny 1 lipca? Czy jest ktoś taki teraz z nami na czacie? Czy jest, żebym wyciągnęła kartę? Być może nie ma, bo wcale może był nie wpisany, ale może ktoś jest i czeka na wyciągnięcie karty. Poczekam chwilę. A dla Karolinki W zatetrowanie, piękna karta, znaki. Czyli obserwuj, Karolinko, co się dzieje, zatetrowanie, gdyby Kacper nie wiedział za co, dziękczynna, zatetrowanie. Jest to karta mówiąca o znakach, czyli teraz będzie Ci wiele rzeczy wszechświat pokazywał, jeżeli będziesz miała, no nie wiem, jakieś dylematy, to być może kanał świata będzie za Ciebie po prostu to wszystko rozwiązywał, więc tego życzę Ci z całego serca. Jeszcze dla nas wszystkich, nie wiem, Kacper, czy nie za dużo szukania będzie, bo później to pewnie dziewczyny spiszą i mi zrobią ksero na kartce, ja później to mam, ale jeżeli się nikt nie zgłosił, to nawet nie szukaj, bo to też kwestia, że ci, którzy się wpisali, powinni być tym zainteresowani i tak naprawdę powinni z nami tutaj być, tak? Więc nie ma co być nadgorliwym. Co dla nas wszystkich? Wybieram w moim życiu doświadczenia służące mojemu najwyższemu dobru. To mamy na jutro, czyli w byle gówniane znajomości czy relacje nie wchodźmy. Dobrze, kochani, to ja dziękuję. Kacper, już nie szukaj, bo i tak już chowam mój tobołek aniołkowy, bo teraz z tych aniołków wyciągam. Kochani, do zobaczenia jutro. Nie wiem o której godzinie, może o czasie, może trochę wcześniej, a może trochę później. Zobaczę, jak się będę czuła i czy jaki będzie upał, bo też kwestia te upały. O, jest ktoś, tak? Jest ktoś. Jeżeli możesz podać, to podaj. Jeżeli ktoś jest, to ja wezmę jedna osoba, ale nie mamy. Jakbyś mógł napisać imię, nazwisko, bo zawsze jest taka zasada, że te urodzinowe z imienia i z nazwiska, każdy wie o tej zasadzie. To jak możesz, to daj, to jeszcze wyciągniemy urodzinowe. Dziękuję za sprawdzenie. Imię i nazwisko osoby. Emilia Chybczyńska. Emilia Chybczyńska. Pani Emilio, mam nadzieję, że jest Pani aktywnym członkiem i przynajmniej swój tort wklei. Wszystkiego najlepszego dla Pani z okazji urodzin.
I dla Pani karta słuchanie. Aniołowie mówią, że teraz to, co jest najważniejsze, żeby słuchać, żeby mniej mówić, a żeby po prostu słuchać bardziej siebie, słuchać innych i myślę, że w ten sposób wiele rzeczy będzie się układało i będzie w Pani w życiu pokój, miłość i harmonia. I tego z całego serca życzę, czyli pokój, miłość i harmonia. Cały rok może być dobry. Wszystkiego najlepszego, kochani. Dziękuję tym, którzy są na czacie. Już nie będę czytała, bo jeszcze muszę coś zjeść, a na 20 jeszcze mam klientkę. Pozdrawiam, kochani, do widzenia, pa.